Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś odcinek premierowy. Mamy zdrapkowy cash. Taka zdrapka za dziesięć złotych. Szukamy wygrywających liczb pliku, który nam nie mnoży, i worka, który daje dwukrotność. A tak się przedstawia tabela. Tu widzę, że wcisnęli siedemdziesiątkę. I tak, ja mam cztery sztuki. Mam pięć, sześć, osiem, siedemnaście. To może od tej piąteczki sobie zacznijmy. Wkład to czterdzieści złotych. O, i fajna warstwa. czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, jedenaście i pięćdziesiąt cztery. I co? Zabrakło czternaście. Albo czwórki. To pewnie będzie tu na dole. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery jest wygrana. No to pięknie. trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, trzynaście, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem. I jest też worek. No to super. Pomnożymy razy dwa. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa oraz, o, znalazła się czternastka. No dobrze, to było tak, trzydzieści cztery. Tu jest dyszka i pod workiem dwadzieścia, czyli mamy pięćdziesiąt złotych. Ja cię kręcę. Pierwsza zdrapka już z plusem F F. Nawet nie pamiętam. No bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy w takim razie szóstkę. Są za koleją dwie. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć i trzydzieści dwa. No to jeszcze brakuje tego pliku do kompletu, bo już liczba znaleziona. To jest jedenaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem nie ma, czterdzieści dziewięć, osiemnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, Dalej mam pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, <clears throat> dziewiętnaście, trzydzieści pięć nie ma, trzydzieści jeden to blisko, czternaście, trzydzieści trzy i czterdzieści cztery. No to szósteczka okazała się przegrana, K i F. Ok, no to w kolejce kolejna to ósma z numerem osiem. To szukam tak, osiemnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa. <clears throat> trzydzieści siedem jest wygrana, czterdzieści cztery już nie ma, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, a ja dzisiaj mówiłam pani, jakie zdrapki chcę, jakie numery. Pani mi podawała właśnie. No, także fajnie. pięćdziesiąt trzy nie ma, pięćdziesiąt osiem też nie, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści sześć i dwadzieścia trzy nie ma, trzynaście też nie, dwanaście, czterdzieści dziewięć, no blisko, i dwadzieścia dziewięć, jest tylko trzydzieści siedem i tutaj się schowała dyszka Z, Z i Z. Dobra, to dycha kolejna. I ostatnia, numer siedemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem i czterdzieści sześć. Mam tak, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy nie ma, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery. Na razie nic. trzydzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści jeden oraz czterdzieści siedem. Dużo boków w tych zdrapkach. jedenaście, czterdzieści osiem nie ma. pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dwa, szesnaście. No i ostatni rządek. pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, no i dziewiętnaście. No dobra, to wybrałam dwie, dwie zdrapki wygrane, dwie przegrane. Także siedemnastka i szóstka są przegrane. A tutaj mam tak w ósemce dziesięć złotych, no i w piątce jest pięćdziesiąt. Znalazłam worek i liczbę. W pliku nie znalazłam dziś. Może jeszcze będę próbować. Także kończymy z plusikiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!